Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa bardzo serdecznie na świątecznym koncercie Gwiazdo świeć, kolędo leć. Dzisiejszy koncert jest uroczystym rozpoczęciem jubileuszu 25-lecia Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Warce.
Szanowni Państwo, medal Pro Masovia. Za wybitne zasługi oraz całokształt działalności na rzecz rozwoju województwa mazowieckiego Marszałek województwa mazowieckiego wyróżnia Samodzielny Publiczny Zakład Opieki Zdrowotnej w Warce tymże oto medalem. Serdecznie gratulujemy.
Moi drodzy, na te zbliżające się święta Bożego Narodzenia chciałbym, żeby to był dla was czas pełen miłości, radości i spełnienia waszych najgłębszych pragnień i marzeń. A ten rok 2024, który przed nami, żeby był pełen pomyślności, a zdrowia będziemy mieli, bo tak jak marszałek powiedział i tutaj radny, nasz SPZOZ ma się dobrze. Wszystkiego dobrego dla was i dla waszych rodzin. Dziękuję.
Gwiazdo świeć, kolędo leć, misterium niech się dzieje, dziś święta noc i wielka moc nadciąga od Betlejem. Jak miła to nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, byśmy tam pobieżeli i ujrzeli. Jak miła to nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, byśmy tam pobieżeli i ujrzeli.
Pan bez obaw schodzi z nieba, wie, że u nas jest jak trzeba.
Raz do roku. My ci zaśpiewamy wesołymi tony, na kościółku twoim uderzymy w dzwony i tak dźwięczeć będzie pieśń radosna wszędzie. Hej, kolenda, kolenda!
Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje i Józef stary, i Józef stary, on pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają,
cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się...
Nie zapomnijmy ciepła, co może już uciekło. Zgubiło się w tej drodze, ale się wrócić może, bo nieskończony czas.
Przy skromnym stole z nami siądź i dobra bądź jak mama. Śnieg przysypie naszą biedę.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Oddawali swe
Oddawali swe ukłony. I niech śnieg pada przez całe święta, miękki, biały, świetlisty.
Nasi wspaniali artyści koncertu świątecznego Gwiazdo świeć, kolędo leć.
Za kolendę dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy na ten nowy rok. Hej!